Cześć, to zapis z mojego streama. Trochę wolno idzie to hakowanie.
Ktoś tu do nas leci. Bak?
Nie wiem kto, ale postawili na nogi całą obsługę. 200 osób.
Nie podoba mi się to.
O, świetnie.
Długo jeszcze?
Kurwa. Yorinobu wraca do apartamentu.
Pieprzyć go.
To grubo.
Otwórz sejf.
Już prawie... Ach, poszło.
Wreszcie.
Ale i tak nie uciekniemy.
Ja się tym zajmę.
Relik cały?
Integralność biochipu 100%, więc obstawiam, że tak.
Dobra, spadamy.
Kurwa, za późno. Yorinobu zaraz tutaj będzie. Musicie się schować.
Gdzie?
Spróbujcie w tym dużym filarze.
Żartujesz?
Nie, do środka.
Dobra.
Jesteśmy w środku.
To nie rozwiązuje problemu.
Kurwa, wiem, że nie rozwiązuję. Dajcie mi pomyśleć.
Zarobista jest ta gra.
Niemożliwe. Czy to Adam Smasher?
Jego ochroniarz?
Gorzej. To legenda Night City. Jedna z tych mrocznych.
Cicho, bo cię usłyszy.
Co robimy?
Czekamy.
Przelecieli już?
Zeszli z lądowiska. W tym momencie.
O kim oni mówią?
Bak. Kogo tu niesie?
Jasna cholera. To niemożliwe.
Cesarza pewnie.
Saburo Arasaka?
Cesarz?
A, strzeliłem.
Jeszcze jedna legenda.
Ciszej. Ta loża chyba nie jest dźwiękoszczelna.
To mamy przerąbane.
首を突っ込まないでくれって言っただろう。
Kurwa.
Cicho.
外してくれ。
荒坂様、まだボディチェックが終わっていません。
私の息子だ。
例のものを回収しましょうか。
私がやる。
Uf.
言ってくれ。
Uf, uf, uf.
Blisko było.
Zbyt blisko. Gdyby nas znalazł.
Ale tego nie zrobił. Siedź cicho.
To byśmy z tego sali nie wyszli. Nawet nie wiem, czy w kawałkach.
Saburo Arasaka? Oczom nie wierzę.
Patrzy się na nas. Chyba że jest niewidomy.
私が気づかないとでも思ったのか。
そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。
あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。
頼信。
どうしてここへ。直々に俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。
出る杭は打たれるとよく言うだろう。
自分の言葉じゃ何も言えないのか。
Nie mają zarąbiste te powiedzenia.
貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡せなど、私たちの未来を。
Czaki trzyma w ręku?
俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだろ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。
いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。
Zabije go?
この裏切りだけは決して許せん。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりに して心を痛めずに済んだのだからな。
Rozwali go.
これでもう誰のことも許す必要はない。
Aha, czyli ja myślałem, że stary młodego, a to młody starego rozwali. To dobry typ.
O kurwa.
To się porobiło. Zaraz tutaj będzie rozruba, chyba.
To już po nas.
<laughs> Dokładnie.
Chciałem wprowadzić kod czerwony dla całego hotelu.
Mogę spytać o powód?
Saburo Arasaka został zamordowany.
Wprowadzam kod czerwony.
No nie.
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
何の騒ぎです。誰かが父に毒を盛った。毒を？そうだ。頼信さん、しかし。
竹村、お前の仕事は何だ？何の話です。単純な質問だ。答えろ。荒坂家の家長を守ることです。今後はもっとしっかり責任を果たすよう望んでいるぞ。
To ten młody niezły.
お許しください、荒坂様。決し て 失望はさせませぬ。
Teraz ten młody jest cesarzem, tak? W takim razie. To co, górą idziemy w takim razie. Tutaj będzie pozamykane pewnie.
Co tam się odpierdala?
Yorinobu. On właśnie zabił Saburo Arasakę.
Co?
Własnego ojca.
Czy wiecie, co to oznacza? Tutaj zaraz zaroi się od ochrony. Jesteśmy ujebani, słyszycie?
Gdzie Yorinobu?
Ja nie wiem, straciłam monitoring. Odcinają cały budynek. Czekajcie, mam coś.
Saburo, kurwa mać, Arasaka martwy!
Przez okno, szybko.
Nie wierzę.
Dobra, spadamy.
Już otwieram. Jestem drabina. Nie. O kurwa. Nie, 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 nie teraz!
Zablokowane.
Wykryli mnie!
Bug?
To kurwy nędzy!
No i przerąbane.
Straciliśmy ją.
Kurwa. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
Spierdzielamy.
Damy radę. Musimy. Kurwa, jak wysoko.
Setne piętro, ziomek.
Mierda! Uważaj. Nie ruszaj się, zanim nie przelecą.
Jeśli wpadli do Saburo, to trochę za późno.
Mam nadzieję, że nas nie widzieli.
Pewnie widzieli.
Gada madre. Spierdalamy!
Tak wiedzieć, tak myślałem. To było za proste.
O cholera.
Blisko było.
Relik! Mierda. Nie jest dobrze.
Co z biochipem?
Nie wiem. Wnętrze rozhermetyzowane. Integralność chipu 94%. I ciągle spada. Mierda. Dzwoń do Parker.
Żeby powiedzieć, że rozwaliliśmy sprzęt?
Dzwoń!
Jakie zdjęcie.
Vi, właśnie oglądam wiadomości. Co tam się dzieje?
Mamy problem. Uszkodziliśmy transporter. Integralność chipu. Jackie.
86%.
86% i leci w dół.
Cholera. Posłuchaj mnie teraz. Jest tylko jeden sposób. Któryś z was musi wpiąć relik do złącza neuralnego.
O czym ty mówisz?
Relik nie może znajdować się poza bezpiecznym środowiskiem.
Skoro trzeba.
No dawaj, dawaj. Jackie się poświęci.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amen.
Aha.
Jackie? I jak?
Nie wiem. Chyba nic się nie zmieniło.
Po waszym powrocie wypniemy relik i zrobimy pełen skan mózgu. Ale najpierw musicie się stamtąd wydostać.
Pracujemy nad tym.
Del, będziemy za parę minut. Przygotuj się.
Oczywiście, panie Wells.
Jaki spokojny.
Chociaż tyle. Musimy się jakoś dostać do lobby, a stamtąd do garażu. I to raczej szybciej niż wolniej. O, tak lepiej.
Dobra.
Trochę przeciekam.
Dasz radę.
Nie zwalniajcie!
O.
Doradzam natychmiastowe wejście do pojazdu.
Zmieniam magazynek!
Oj, lipa.
Przyjąłem!
Fuck.
Chowaj!
O, fuck, ale oberwałem. Dobra, to był głupi pomysł. To był mega głupi pomysł.
Jedno trafienie!
Dobra.
Zaczepny!
Nie dorzuci tutaj.
Kurde, ale tutaj dorzucił.
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Stał?
Flankujcie! Przyjąłem!
Jeszcze trzech jest?
Trafiłem cel!
Fajnie. Jackie, może byś postrzelał trochę.
Straty! Mamy straty!
Dawaj, łeb. Dawaj, jeszcze raz.
Cel jest ranny!
Kurde.
To nie może tak wyglądać!
Jak mi w ruchu trafił. Dobra. Towarzystwo rozwalone. Zbieramy manatki i spadamy. Ten jeszcze żyje. Ten nie żyje, ten nie żyje. Ten też nie. Bronie typu smart, ok. Komponenty. Dobra, do środka.
Szybko!
Witam ponownie. Problemy zostają.
Zabieraj nas stąd!
Spadamy.
Nieźle.
Dziękuję za opinię.
Z wozem wszystko okej?
To jest ten tryb bojowy.
Jak najbardziej. Niestety, jesteśmy ścigani.
Ja pierdolę!
Proszę zachować spokój.
Spokój!
Droga przejazdu została zablokowana.
Spadamy. <laughs>
O kurwa!
To niezła rozruba.
Pojazd został namierzony przez interceptor przeciwnika.
Zajmę się tym.
Nie odpuszczają!
A, rozwalony. Rozwalony. Jeszcze dwa strzały.
Wrogi interceptor został wyeliminowany.
Dobra. Git.
Niezła robota.
Jackie, jesteś blady jak trup.
Ale się udało. Mówiłem.
Skan medyczny wskazuje, że pasażer Wells jest w stanie krytycznym.
Jedź do Ripperdoka! Teraz!
Przykro mi, ale to niemożliwe.
Jak to niemożliwe?
Trasa przejazdu została ustalona i opłacona z góry. Procedury zabraniają mi ją modyfikować.
Jebać procedury, rób co mówię!
W porządku, Vi. Wytrzymam.
Sugeruję podtrzymać przytomność pana Wellsa.
Chyba nie.
Teraz się posypią zlecenia. Czuję to. Słyszysz, Jackie?
No, nie opędzisz się.
Nie opędzimy, Jackie. Ty i ja. Ty i ja.
Ten biochip. Przypilnuj go dla mnie.
Nic nie trzyma. <laughs> Coś się zepsuło. No i Jackie is dead. No niestety.
Pasażer Wells nie żyje. Dokąd powinienem zawieźć ciało?
Co?
Program Excelsior zapewnia dostarczenie zwłok pod wskazany adres bez dodatkowych opłat. Gdzie mam je zawieźć?
Zawieź go do rodziny.
Najbliższą żyjącą krewną jest Guadalupe Alejandra Wells, właścicielka baru El Coyote Cojo. Tam dostarczę ciało. Pan Deshawn oczekuje w pokoju 204.
Do pokoju.
Pierwsza liga, Jackie.
No, pierwsza liga. No i pojechał.
To ja.
Oho.
Czeka na ciebie.
WNS. N54. Nawet podziemne stacje. To gówno jest wszędzie. Gdzie Wells? W samochodzie?
Jak ci się kurwa wydaje?
Nie tym tonem.
Wykrwawił się na tylnym siedzeniu.
Przykro mi to słyszeć. Relik.
Nie udało się.
Jedna dobra wiadomość.
Dobra?
Saburo Arasaka martwy? Wiecie, w co wy mnie wpierdoliliście? Zabiliście jebanego cesarza! Cesarza, kurwa!
Tylko że nie my.
Teraz każdy, kto chociaż się zbliżył do tego gówna, ma na sobie wyrok śmierci.
To ty nas w to wpakowałeś. Jak nas przygotowałeś do akcji? Nie wiedziałeś, że w hotelu będzie Saburo Arasaka?
Nie sprawdziłem w jego pierdolonym terminarzu, a wam nikt nie kazał go zabijać.
To nie byliśmy my!
I to powiesz zabójcom Arasaki? To nie my? Okej, spokój.
Ciekawe, czy to się nagrywało wszystko.
Myślmy zadaniowo. Nowe miejsce, nowa tożsamość, ale najpierw to na twojej twarzy. To krew. Tam jest łazienka. Doprowadź się do porządku.
<laughs> Dawaj.
No dobrze.
Aha, no jest spoko.
Nie mogę ryzykować. Pamiętasz naszą pierwszą rozmowę?
Co ty robisz?
Wybrałem żywot spokojnego człowieka. Żadnej chwały w śmierci.
A. I kulka w łeb. I kulka w łeb. W 4 godzinach taki 4-godzinny wstępniak? Nieźle. A to z trailera jest. To jest z trailera. Już wiadomo, jak do tego doszło.
Hej!
No i mamy achievement. Kochankowie, wykradnij relik. Kolejny achievement dzisiaj.